Lider najwyższej jakości suplementów. Co to wyróżnienie dla Państwa oznacza?
To wyróżnienie jest dla mnie szczególnie ważne, ponieważ w branży jestem już od ponad piętnastu lat i, i zaczynałam w kategorii suplementy diety, więc traktuję tą nagrodę bardzo osobiście, bo jest to dla nas takie potwierdzenie, że idziemy w dobrym kierunku, robimy fajne produkty, dobre i nasi klienci nam ufają.
Jak właściwie dobrać suplementację w diecie?
Osobiście uważam, że najlepszym wyborem jest w pierwszej kolejności konsultacja z ekspertem, dietetykiem albo z lekarzem pierwszego kontaktu. I również bardzo polecam konsultację laboratoryjną. Możemy wybrać suplementy z całej apteki bądź z innych sklepów, natomiast uważam, że umiar jest zawsze najlepszym wyborem i tak bym rekomendowała, mimo że jestem w tej branży, osobiście uważam, że mniej znaczy więcej.
Czyli najpierw badania, później konsultacje, dietetyk. Co dietetyk radzi, jeżeli chodzi o produkty Quael? Macie swoją markę, macie swoje produkty. Jak się przygotowuje suplementy?
Tak, pod marką Quael mamy kilka brandów, w tym jest to marka Hello Gummies, która jest od czterech lat dostępna w drogeriach Rossmann, również na sklepach wolnocłowych, na lotniskach Eila. Natomiast my produkujemy głównie też dla liderów na rynku, to znaczy pod ich marką przygotujemy koncepcję produktu, potem wdrażamy je na rynek i promujemy, więc pewnie Państwo nawet nie będą wiedzieli, ale te produkty wychodzą spod pióra, spod laboratorium Quael. I aby zacząć taki produkt, generalnie wychodzimy z pomysłu i z idei. Weryfikujemy, co na targach międzynarodowych jest modne, popularne. Oczywiście klienci też sami do nas przychodzą z różnego rodzaju pomysłami, ale robimy taką burzę mózgów i weryfikujemy, czy faktycznie te założenia, które przyjmujemy, są prawdziwe. No i potem przy-, przystępujemy do pracy.
Później trzeba zadbać o łańcuchy dostaw, o wszystkie te zabezpieczenia. Jak duża jest firma Quael? Bo oprócz tego, że macie swoje brandy i robicie też dla innych, to zawsze tą miarą jest liczba tego, ile tak naprawdę tych suplementów wychodzi od was.
Tak, i jeżeli powiem, że współpracujemy z dwunastoma największymi fabrykami w Polsce, no to chyba odda skalę. Jesteśmy na ponad ośmiu rynkach, teraz wychodzimy również na rynki Ameryki Południowej i coraz odważniej wychodzimy również na rynki zagraniczne. Natomiast w Polsce współpracujemy z największymi partnerami i brandami, natomiast jakbym to mogła przeliczyć, no praca laboratorium to jest przynajmniej osiem dziesięć osób, które non-stop pracują nad nowymi formulacjami.